Cześć, ja nazywam się Grzegorz Piątkowski, a wy oglądacie kanał Serwis Bajka. Dzisiaj na podstawie tego amortyzatora, jest to RockShox Paragon, który otrzymałem od jednego z podwarszawskich serwisów rowerowych, zajmiemy się tematyką wypchniętej uszczelki kurzowej z goleni. Jest to dość częsta przypadłość, że właśnie ta uszczelka jest wypychana i zauważyłem, że ludzie mają <laughs> różnorakie i często dziwne teorie na temat powstawania tego, nazwijmy to, defektu. W 99% przypadków za to odpowiada komora powietrzna, mianowicie jeden mały o-ring, który przepuszcza to powietrze do goleni dolnej i ono sobie tędy tę uszczelkę wypycha. Oczywiście są także inne przypadki, ale to jest zdecydowany margines, także najczęściej jeśli uszczelka jest wypchnięta, jest to problem tego właśnie o-ringu. Zaraz rozbiorę Wam to na części pierwsze i powiem, co w takim przypadku należy zrobić. Także wieszam sprzęt na stojak i zaczynam jego rozbiórkę. Amortyzator mam już zainstalowany w stojaku. W przypadku wybicia uszczelki, jeśli wiemy, że ma to miejsce, zaczynamy zawsze od spuszczenia powietrza z komory. Jeśli tego zabraknie przy odbijaniu szaftów, może nam po prostu wydostać się na zewnątrz olej, ochlapać nas po co. Także spuszczamy. Za pomocą długiego klucza odkręcamy śruby. O kilka obrotów wystarczy. Odbijamy szafty. Wykręcamy śruby z amortyzatora do końca i od razu zrzucamy olej, który nam się właśnie zacznie tutaj wydostawać. I teraz musimy wyczyścić golenie dolne i uszczelkę sugeruję zawsze wyciągnąć, dokładnie wyczyścić gniazdo, no bo kiedy jest wypchnięta, to zawsze jakiś brud może dostać się do środka, a jest bardzo niewskazane, żeby gniazdo osadzenia uszczelki było porysowane, może po prostu wydostawać się tamtędy olej. Tutaj jeszcze ważna uwaga, że ja odbiłem te szafty poprzez śruby, bo miałem jasną i klarowną informację od właściciela amortyzatora, że uchodzi mu powietrze z komory, plus właśnie ta wybita uszczelka oznaczało tylko i wyłącznie jedno: problemy z komorą powietrzną i z dolnym o-ringiem. Natomiast jeśli nie macie takiej pewności, a chcecie ją mieć, ale tutaj zaznaczam, że jest to operacja powiedzmy dla tych bardziej zaawansowanych, możecie nie spuszczać powietrza przy odbijaniu szaftu, bo kiedy go odbijecie, usłyszycie bardzo wyraźny syk.
To będzie oznaczało, że po prostu powietrze z tej komory uchodzi. No ale też może być to dla Was niebezpieczne, jeśli nie macie w tym doświadczenia i wprawy, to za każdym razem pamiętajcie, żeby spuszczać powietrze przed odbiciem szaftu komory powietrznej. Także wyciągam tę uszczelkę, czyszczę wszystko i zaraz do Was wracam. Zarówno uszczelkę, jak i gniazdo jej osadzenia mam wyczyszczone. Mogę przystąpić do jej nabicia. Pamiętajcie, że kiedy nabijacie uszczelkę, zdejmujcie zawsze sprężynkę, można przypadkiem ją zdeformować, a tego byśmy nie chcieli. Ja używam tego typu nabijaków, które bardzo dobrze przylegają do uszczelki, jak i do ślizgów. No i po prostu nie ma opcji, że gdzieś podczas wbijania przekosimy uszczelkę. Umieszczamy ją w gnieździe. No i pamiętajcie, że tutaj nigdy niczego nie smarujemy, bo spotykają się również z nasmarowanymi gniazdami. Nie robimy tego. Dobijamy ją młotkiem. Gotowe. Możemy teraz założyć sprężynki oraz gąbeczki. W tym przypadku gąbeczki po wyjęciu wyglądają w taki sposób. Pamiętajcie, że zawsze należy je dokładnie wypłukać. Możecie to zrobić na przykład w oleju do amortyzatorów, płuczecie je i tego brudu musicie się pozbyć. Jeśli jest to niemożliwe, wymieńcie je na nowe. Takie gąbeczki nie są drogie, z reguły kosztują około 7-10 zł. Można je kupić na sztuki w niektórych sklepach internetowych. Nie będę ich reklamował, natomiast są bardzo znane i myślę, że łatwo je znajdziecie w sieci. Przed zalaniem olejem ja też sugeruję nałożenie cieniutkiej warstwy smaru SRAM Butter na powierzchnię ślizgów. Ułatwi to ten pierwszy montaż. Do nasmarowania ślizgów używam długiego pędzelka. Nanoszę do środka naprawdę cienką warstwę. To jest tylko na czas montażu. To samo z drugiej strony. W przypadku tego amortyzatora, czyli Paragon Gold RockShox do serwisu dolnych goleni, rekomenduję olej 15 WT. Ja sobie go przeleję do tego słoiczka, będzie mi łatwiej. Wrzucam gąbeczki. Kiedy gąbeczki są nasączone olejem, umieszczamy je pod uszczelką, jedną i drugą. Pamiętając, żeby nie były zawinięte, muszą dokładnie przylegać do goleni. To jest taki dość newralgiczny punkt tego montażu. Czasami właśnie dzieje się, że nawet w fabryce te gąbeczki potrafią być zawinięte, no i później generuje to tylko niepotrzebne tarcie na lagach.
Jest ok. Teraz muszę tylko wyczyścić uszczelki z nadmiaru oleju. I kiedy uszczelki są już czyste i suche, smarujemy je smarem SRAM Butter. Dokładnie dookoła. Usuwamy nadmiar z zewnątrz. No i serwis goleni dolnych w tym momencie mamy zakończony. Odstawiamy je i przechodzimy do komory powietrznej. Aby odkręcić górny korek broniący dostępu do komory powietrznej, będzie potrzebny taki klucz, który jest de facto kluczem do kasety, natomiast tutaj jest troszeczkę głębiej frezowany marki RockShox, no i grzechotka. Gwint jest standardowy, jak zawsze dociskamy mocno klucz od góry i odkręcamy. O, tutaj widzę, że strasznie lekko dokręcone, właściwie palcami, także ktoś się nie popisał. Nie sądzę, żeby stało się to w fabryce podczas montażu. Zdecydowanie za lekko. I teraz musimy usunąć pierścień Segera. No i w tym celu musimy jedną ręką docisnąć biały element, a drugą złapać szczypcami pierścień. Natomiast tutaj ważna uwaga, łatwo jest o porysowanie gładzi szaftu, zawsze owińcie sobie go szmatką, wtedy nic złego się nie stanie. Pierścień mam wyjęty, odkładam go i teraz możemy wysunąć komorę powietrzną. Jak widać, smaru praktycznie nie ma. Nie wiem, czy ten amortyzator był kiedyś serwisowany. Co prawda odkręcony górny korek sugeruje, że tak, ale jednak tutaj widzę, że wygląda to jednak jak fabryczny montaż. Teraz musimy dokładnie wyczyścić zarówno samą sprężynę powietrzną, jak i wnętrze goleni górnej, ale uważajcie, aby jej nie porysować od wewnątrz. Każda rysa dyskwalifikuje te golenie z użytku, ponieważ powietrze będzie uchodziło. Sprężynę powietrzną mam wyczyszczoną i teraz pokażę, co jest przyczyną uchodzenia powietrza do goleni dolnej. Zdejmujemy ten element i tutaj w środku znajduje się o-ring i to właśnie przez ten o-ring uchodzi powietrze. Jak to wygląda, żebyście mogli sobie to zwizualizować? Kiedy sprężyna jest w taki sposób umieszczona w amortyzatorze, tu jest górny korek, tu jest komora główna, czyli pozytywna, tutaj znajduje się ciśnienie, a tutaj między tymi o-ringami znajduje się mała komora negatywna i w niej ciśnienie jest ustalane automatycznie. Kiedyś w systemach Dual Air można było napompować również komorę negatywną, ale teraz dzieje się to samoistnie. Co ciekawe, RockShox zrezygnował z tego dlatego, że zrobił kiedyś badania i z nich okazało się, że tylko chyba kilkanaście procent użytkowników w ogóle dotykało się do tego dolnego wentyla, także RockShox stwierdził, że produkcja systemów Dual Air po prostu nie ma sensu.
No i kiedy tutaj właśnie to powietrze się znajduje i tutaj, aby nie uchodziło na zewnątrz, właśnie z komory do goleni dolnej, tego broni zarówno ten o-ring, jak i tutaj ten o-ring wewnętrzny na szafcie, na tłoku sprężyny powietrznej. Najczęściej ten o-ring jest w porządku i właśnie ten jest przyczyną tego uchodzenia powietrza. Powietrze się wydostaje, dostaje się do goleni dolnej i stamtąd wypycha nam uszczelkę kurzową. Także musimy wymienić ten o-ring, ale oczywiście jeśli już rozbierzecie komorę powietrzną, sprężynę, wymieniacie wszystkie o-ringi. Tak jest najlepiej, ja również Wam to sugeruję. Natomiast no oczywiście, jeśli ktoś tych o-ringów nie ma, chce zaoszczędzić, możecie wymienić tylko ten. Niemniej, jeszcze raz powtarzam, sugeruję wymianę wszystkich. Nie musicie kupować oryginalnych zestawów serwisowych. Możecie na wzór starych dobrać uszczelki w dobrych firmach, które zajmują się produkcją tego typu rzeczy. Ja od siebie polecam firmę G&G Trading z pod Warszawy. Robią naprawdę świetne uszczelki. Możecie kupić je za ułamek ceny oryginalnych zestawów serwisowych. Do tego celu zawsze proście o zrobienie uszczelek wykonanych z gumy NBR 70. Jest to guma przeznaczona do kontaktu z olejem. Możecie również poprosić o stworzenie uszczelek z tak zwanego witonu. Jest to też bardzo fajne tworzywo, które bardzo dobrze sprawdza się w komorach powietrznych. Także ja teraz zabieram się za wymianę wszystkich o-ringów. Użyję oryginalnego zestawu serwisowego, bo takie akurat mam pod ręką. Ale tak jak wspomniałem, możecie śmiało korzystać z dobrej jakości, podkreślam, ale zamienników. Usuwamy stare uszczelki, łapiemy je w taki sposób najłatwiej, palcami ściskamy i podważamy drugą ręką. Wszystko dokładnie czyścimy. O-ring wewnętrzny należy wyciągnąć takim narzędziem. Uważamy, aby tam nic nie zarysować, nie uszkodzić. Gotowe. Również czyścimy wnętrze. I zawsze, kiedy korzystacie z nowych uszczelek, natłuśćcie je trochę smarem. Umieszczamy ją w środku. Zawsze przy montażu uważajcie, aby oczywiście ich nie uszkodzić. Każda rysa, każde uszkodzenie czymś ostrym będzie powodowało, że Uszczelka będzie nadawała się tylko do wymiany. To samo robimy ze wszystkimi uszczelkami. Kiedy będą gotowe, możemy zabrać się za montaż naszej sprężyny powietrznej. Tutaj też jedna ważna uwaga. RockShox do tego amortyzatora sugeruje głównie smar Military Grease PM600. To jest taki bardzo, bardzo gęsty smar do o-ringów. Zamiennie możecie użyć właśnie SRAM Buttera. Moim zdaniem dużo fajniejszy smar, zapewnia lepszy poślizg, ale PM600 starcza z kolei na dłużej i pozwala wydłużyć interwały serwisowe. Także no tutaj róbcie po swojemu, jeśli chcecie jeździć dłużej na amortyzatorze bez serwisu, ale godzicie się z troszkę, powiedziałbym, mniej pluszową pracą, wybierzcie PM600. Jeśli chcecie tej najwyższej jakości działania, bierzcie SRAM Buttera, natomiast wtedy częściej zaglądajcie do amortyzatora. Kiedy uszczelki mamy zainstalowane, od zewnątrz przykrywamy je dość grubą, naprawdę grubą warstwą smaru, szczególnie ten górny o-ring, to samo z dolnym. Oczywiście nie nakładamy go za dużo, bo z kolei nadmiar i tak będzie zebrany podczas instalacji sprężyny powietrznej w goleni. I troszkę smaru nakładamy również do wnętrza komory powietrznej. Tutaj znajduje się taka podkładka falista oraz jedna zwykła metalowa. Pamiętajcie, że ta zwykła idzie od góry, falista od dołu. Przytrzymujemy, żeby nam się nie przesunęły. Umieszczamy komorę w goleni. Gotowe. Dociskamy. No i teraz możemy umieścić pierścień Segera. Łapiemy pierścień Segera i umieszczamy go wewnątrz goleni. Sprawdzamy, czy na pewno jest mocno dociśnięty. Jeśli będzie źle dociśnięty, no to oczywiście po napompowaniu komory to nam wszystko wystrzeli i cały serwis trzeba będzie powtórzyć. Także na to zwróćcie uwagę, żeby zegar dobrze wszedł Wam do środka goleni, aby ją zabezpieczał przed tym wysunięciem się. Mamy o-ring górnego korka, jak i element gwintowany. Odrobinę smaru sugeruję umieścić również tutaj na części gwintowanej. Wkręcamy najpierw troszkę palcami, a następnie dokręcamy grzechotką. Na początku lekko, a zaraz pomożemy sobie kluczem dynamometrycznym. Dociskamy jak zawsze narzędzie mocno od góry i osiągamy zakładany moment.
Gotowe. Teraz możemy umieścić golenie dolne w górnych. Uważamy, aby nie przyszczypać uszczelek. Kilkakrotnie możemy tak nimi poruszać, aby sprawdzić, czy wszystko na pewno jest ok. Jeśli tak, możemy wlać olej. RockShox sugeruje wlanie 12 ml 15 WT. Ja zalecam przynajmniej 15 ml. Oczywiście więcej również nie lejecie. Nie ma to sensu, a wręcz może pogorszyć działanie amortyzatora, czy w jakichś bardzo ekstremalnych sytuacjach, jeśli nalejecie go niezwykle dużo, nawet uszkodzić. Wlewamy po 15 ml do każdej goleni. Na końcu dokręcamy śruby, najpierw lekko ręką, później kluczem dynamometrycznym. W przypadku tego amortyzatora RockShox sugeruje wartość 6,8 Nm. Na końcu pompujemy komorę powietrzną, testujemy amortyzator i to wszystko. Tak naprawdę w taki sposób na podstawie tego poradnika jesteście w stanie analogicznie wykonać serwis każdego amortyzatora, w którym uchodzi powietrze, no i po prostu wyrzuca uszczelkę kurzową. I to wszystko. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, bo oczywiście wasze amortyzatory od rzeczonego Paragona mogą się nieco różnić, zadawajcie mi pytania w komentarzach pod filmem. Ja postaram się na każde z nich odpowiedzieć i pomóc w serwisie waszych widelców. Amortyzator mamy gotowy. Dziękuję, że byliście ze mną. A kolejny film oczywiście w najbliższą niedzielę o godzinie 16. Dziękuję Wam za dzisiaj. Cześć, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!